Nie chce mi się. <laughs> Serio, nie chce mi się.
Ej! O kurna, dwóch kolesi, dobra.
Oj, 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 oj.
Dawaj, jesteśmy wygięci.
O, rany.
Uciekają chyba do hangaru.
Spal ich może.
Poszli do hangaru już, więc tam nie rzucaj.
Dobra. To czekaj, wjadę, zabiję ich i wychodzimy. I dajemy kolejną rundę. Mam ich. Dobra, padłyż. Prawie ich brzydko nazwałem. <laughs> Czego ja tak wolno spadam?
Dmuchaj, <laughs> może pomoże.
Na pewno. Gdzie lądujesz?
Tam trzy domki są.
Dobra. Ja też ląduję.
Ale widzę, że koleś już tak. No, chcę być pierwszy, chcę być pierwszy, chcę być pierwszy.
Mam go, jest przy przyczepie.
Kurna, nie ma nic. Fuck, nie ma.
Otwórzę się.
Jeszcze. To ty strzelasz?
Tak. Jeden zdjęty. Tam dwóch kolesi idzie wodą.
Dobra. Dobra, zostaw, zostaw ich.
<gasps> Ale bania! O człowieku! Ale bania siadła!
Co za lamus.
<laughs> Z końca rzeki, ja pierdzielę. Mój Boże, jestem czarodziejem.
Tak.
Jestem pieprzonym czarodziejem tej gry. O kurde.
Tam są kolesie przed nami, więc nie wiem jeszcze gdzie.
Okej, dobra. Uff.
Chodź, idziemy dołem? Chodź.
Znaczy czekaj, chodźmy górą, żeby z plecy nie dostać. To tutaj zajmiemy szybko teren.
Dobra, dobra, to ja sobie do nich tutaj podbiję.
Dobra. Widzisz ich? Ja nie widzę.
Też. Oj, cicho.
Okej, jest.
Jest.
Dostałem. Mają AR-kę.
No kurna. No ginże. No koleś jeszcze...
Kurde no.
Dobra, nie żyje.
Dobra, padł.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czekaj, bo ich może być dwóch.
Spoko, ja widzę wszystko tutaj chyba, tylko żebyś ty się schował.
Dobra. Okej, po prawej ci będę patrzył. Plecy nasze czyste. Zabandażuję się i zaraz będę ci pomagał, czekaj. AR-kę z niego podniosę, okej? Kurde no, nic tu nie ma.
Dobra. Tam się ktoś tam jeszcze będzie, idę zobaczyć, okej?
Dobra, sekunda.
Pierwszy domek patrzę.
Ja się jeszcze muszę zabandażować, poczekaj. Z trupa zabieram AR-kę.
Nic tu nie ma, pierwszy domek. Drugi.
Co, koleś sam był?
Nic nie ma, czysto. Domki czyste, no. Dawaj. Dawaj.
Dobra, zabieram staw.
Nic, dobra. Czekaj. Przeładuję to cholerstwo. Okej. Bandażuję się. Mam granaty i mołotowy, jakby co, więc znaczy jednego jednego. Także spoko. Czego nie ma Explosive Arrows? Czemu?
Okej, nic nie widzę. Tutaj już.
Dobra, już idę do ciebie. Spoko.
Nie wiem, Pleasant, Misty. Tam wydaje mi się nic nie będzie.
Gdzie? W sensie na Misty?
Nudą wieje.
Na Misty? A ja wiem.
No.
Co robimy?
Ja bym poszedł na Misty Peak.
A, tam jest koleś.
Co ty gadasz?
Tak, zobacz, stoi sobie, jak głąb.
E? No to chodź go pomachaj mu.
Ej, kurde.
O, widzę, widzę.
The fuck? No zobacz. No nie wierzę. Dobra, wiesz co? No tam stoi.
No jeden tam kurczę tak stoi, no.
Co kurna chodzi? Nie mogę go trafić.
Też nie mogę trafić. A przez lornetkę go widzę tam.
Co za bieda. Dobra, idę. Podchodzę. Podchodzę mostem prawą stroną. Jestem coraz bliżej.
Ten jest koleś, zszedł na dół pod most.
Z której strony? Lewej, prawej?
Od lewej poszedł.
Dobra. Nie, cały czas jest przy przyczepie. Przy przyczepie jest.
Jeden koleś tu może być, uważaj, uważaj.
Dobra, spokojnie. Ostrożny jest. Rzucę im nejda. Spokój. Jest koleś pod mostem. Oberwał mocno chyba. Ale bania.
Nie. O, ja zabiłem jednego, a ty drugiego.
O kurde, ale bania kolejna weszła.
<laughs>
<laughs> Dzięki, stary, ale mi tu dupę uratowałeś. Ale gonga mu tam strzeliłem, ja pierdzielę. Nie wierzę, no dobry jestem. Dobry jestem, hehe. Przylutowałeś go?
Tamtego tak, właśnie tego.
Lutuję tamtego. Okej.
O, żeśmy się zgrali teraz.
No ja w ogóle nie wiedziałem, że tam jest drugi pod mostem, nie? Szybko jakoś musiał zeskoczyć.
Myślałem, że w tego samego strzelam.
Fajnie wyszło, dobra akcja. Ten samochód jedzie.
<laughs> Gdzie? A tam, okej. A tam. Pojedź pani na Pleasant. Bo Pleasant jest bezpieczny.
Chyba, że tu przyjedzie, nie? Strzelałem do niego, więc...
Chodź. Chociaż? No. Nie czekaj.
Co?
Oj, jedzie tu?
Jedzie tu.
Jedzie.
Molo wyciągam.
Na 3-4?
Czekaj, molo wyciągam. Zablokuję drogę. Blokuję drogę.
Zabiłem obu.
Dobrze, dobrze. Uważaj, jest molo cały czas.
Uhu.
Thanks for the car, guys.
Thanks.
Piękna robota, Kubuś, naprawdę. Super. Dobra, dasz mi tam jednego przylutować, tego za samochodem, co był. Zostaw mi go.
No bierz, ja się leczę.
Dzięki. No, takie shorty, nie mogę sobie odmówić.
Ej.
Co?
Jakieś kroki słyszę?
Cały czas słychać kroki.
Kurna, schizolskie po prostu z kroki.
To cały czas kroki słychać. Nic nie jedzie.
No tak właśnie po to, jakbym słyszał coś.
Ty są kolesie.
Co ty gadasz?
Przy skale, przy skale, przy ognisku.
Widzę.
Palę ich.
Uważaj, uważaj. Podbiegam. O, idzie do ciebie. Jeszcze jeden.
Jeden się zapalił chyba. O, fuck, rzucił we mnie molo.
Przeżyjesz?
Zabity. Przeżyje, kurwa.
Wodą, wodą.
Nasikaj na mnie.
<laughs> Nasikam na ciebie, czekaj. A to są jakieś lamerze, nic nie mieli.
A, Jezus Maria.
Blackberry mieli. <laughs>
No, mieli.
No dobra.
Ja sobie kurwa zjem to Blackberry, a co tam? Czysto po prawej. Z Elki nam nikt nie wskoczy. Jakby co. Kolesie po prawej.
Gdzie? Widzę tu. Czekaj, jadę za mur tutaj, za murek, za murek.
Dobra. Wysiadam. Strzelamy, dawaj.
Uwaga. Uważaj, bo z tej strony koleś może to. Z tej strony będzie na to przyszedł. Uważaj.
Dobra, oberwał. Rzucam nejda, poczekaj. Zgiń, zgiń koleś.
Leży jeden.
Dobra. Uważaj, bo...
Patrzę plecy, no.
Czekaj, muszę apteczki użyć.
Ja też mam. Też leczę.
Ty, za murem ktoś biegnie chyba.
Gdzie?
Za murem coś słyszę, nie?
Nie, nie, nie ma go.
Co ja słyszałem? Coś pojebało. Samochód jedzie.
O kurna, uważaj.
Chodź do środka, do budynku, do budynku.
Widzę, widzę.
Cofaj się do budynku, Kuba.
Ała. No spoko, spoko.
Tu jest kolejny samochód dla nas. Spoko.
Ała, kurna, oberwałem, dobra. Ja uciekam do budynku, bo oberwałem mocno.
Dobra, jest koleś przy wieży ciśnieniowej.
Masz jakiś kask na zapasie?
Mam, już ci wyrzucam.
Czekaj, używam apteczki.
Dobra, to wyrzucę ci tu pod nogami. Przechodzimy na budynek po drugiej stronie.
To co, lecimy?
No idziemy, idziemy.
Go.
Jedzie chyba samochód.
No fuck, przeskocz.
Jadą po prawej, ale pojechali. Nie, czekaj.
Dobra, olać. Wchodź do budynku. Nie siedź na otwartej przestrzeni.
O kurna.
Nieprzelutowane, więc... O, proszę.
Wiem, wiem, to ja tu biegam.
Zbieraj rzeczy. Dobra.
Dobra, pojechali. Idę do ciebie.
Lutuj śmiało, bo jest nieprzelutowane, więc... Jest ARK.
Okej.
Na górze czysto jakby co. Mam molo. Jak u ciebie za ammo?
No jest spoko.
To spoko. Ja tu sobie wybiję szybę i mam całkiem dobry... Jeżdżą tam cały czas przy wieży.
A to jeszcze jedni są, wiesz? Bo jeszcze jedni pojechali na policję.
A, no to przy wieży jakiś pick-up jeździ. Tu pick-up nasz stoi, ten pusty, nie? Więc możemy go ewentualnie odebrać. Tak szybciorem. Mam tu dobry pogląd.
Tak, widzę.
Dobra, przelutuję, wiesz co, piętro, bo jeżeli będzie więcej ammo, to...
No dobra.
Kurna, ta poświata wokół ciebie to powinna być żółta i taka świecąca gruba, kurna, a nie takie gówno. Po prostu nie widzę cię praktycznie, jak jestem w ruchu. A jest ARK.
Ja mam 30-30, masz może więcej?
Mam, podzielę się, bo akacza podniosłem, więc już ci tam znoszę na dół. Kolejna ARK, dobra. Już ci znoszę ammo, czekaj. Już schodzę. O!
Mhm.
Dobra. Wyrzucam ci tutaj amunicję przy schodach. Proszę bardzo.
Nie masz spodni?
Mam shorty.
Short.
Mhm. Shorty.
To kampimy tak, czy ruszamy dupy?
Ruszamy dupy, tylko poczekamy, żeby zobaczyć, czy przypadkiem tam ci goście nie przyjadą po pick-up. Bo jak kogoś zaraz Są kolesie w biurowcu na S od nas, SSE.
Ja otworzę sobie drzwi.
W oknie. Trzecie piętro i chyba drugie.
Widzę, widzę. Na tym. Wyższym piętrze, nie?
Tak. Mhm. Najwyższym i na tym pośrodku. Jak się wychylą, to spróbuję zakacza ich zdjąć.
No.
Widzisz?
Tak.
Dobra. Są.
Jest, też widzę. Kurde.
Wychyl się gnido, kurna.
Ja się chowam.
Mam kolesia. Oberwał dwa razy. Jak on nie zginął od tego strzału? No kurna. Jak to jest, że koleś wychyla głowę? No nie, kurna, wychyla łeb w oknie i dostaje dwa razy w banie i nie ginie, a mnie kurna z 15 metrów jakiś ćwok z shotgunem, który nie umie grać.
No. Nie raszujmy, bo nie ma co. No.
Ten pick-up to już chyba olewamy, nie?
Ja myślę, że jeszcze do odzyskania.
To co, idziemy po niego? Co robimy?
To, ruszamy gdzieś, czy...
No chodź po pick-up, nie?
Nie wiem, poszedł ten samochód może, czy nie?
No możemy, ale to po pick-up idziemy?
No.
No dobra, to dawaj. Idziemy.
Okej. Okay. To wylatuje. Gdzie?
Są w oknie.
A, ten... No, widzę, widzę, widzę.
Tam. Mhm.
Biorę pick-upa. Wszystko jest. Okej, zwinę cię, czekaj.
Jeden dostał. Jeden dostał. Czekaj, apteczki używam.
Dobra.
Nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj, nie wysiadaj.
Się chowam.
Ukryj się. Stary, nie masz kevlara, ukryj się.
Spoko, spoko, loko.
Dobra, spadamy, wsiadaj.
Spoko. No dawaj.
I skręć w lewo, bo zdejmą nas. Skręć w lewo.
No, spoko.
Super.
Dobrze jest.
Dobrze jest.
To sobie schowam się za market.
Dobra.
Się uleczysz.
No.
Mhm. Dobra. Dawaj.
O tutaj. Okej. O rany.
Oj.
Strzały. A to gdzieś z górki.
Gdzieś na górce.
Oj, to spadamy, stary.
Na górce, kurczę. Dawaj.
To niedobrze. Mam granat. Czysto tutaj. Nikogo nie ma.
Uważaj, uważaj. O kurno.
Skąd? Z bloków? Nie, z supermarketu chyba, nie?
Tak, supermarket gdzieś tu.
No.
Dobra, to chodź. Chodź pod market.
Dobra, nic tu nie ma. Wsiadam.
Tam się napieprzałem. Aha.
Dobra.
Tu.
Są.
Nie, jedziemy, jedziemy.
Nie, ale...
To są kolesie.
Są, mogłeś wysiąść.
Spierdzielamy.
Znaczy mogłeś mnie wysadzić za restauracją, dobra. Jedź. Kurna, słabo z amunicją w sumie. Gdzie jedziesz? Tam są po lewej kolesie. Trzech kolesi, kurna, co to jest?
What the fuck? No kurna, super.
<laughs> Gra roku.
Fajnie.
<laughs>
What the... Gdzie
Co jest? Na górce są. Dobra, nie wiem.
Gdzie idziemy?
Drugie osiedle? Bloki?
Tam jadę.
Dobra. Tu po lewej byli kolesie. Trzech. Nie wiem, jak to jest. Czy kurna dwa teamy się zebrały, czy co?
Kurna.
Rzucam granat. Nie rzuciłem. Super. Gra roku.
No. Kusimy się?
Tam jest rzut. Nie wiem. Kurde. Nie wiem. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy.
Pojadę. Nie wiem, czy zdążymy.
Dobra.
Spoko loko.
O rany, żeby tam była snajpa, żeby to było tego warte.
A chyba nie zdążymy i tak.
No to zabijemy kogoś, kto tam będzie.
No. No to co? To idziemy po ten zrzut, czy nie?
No jedziemy, jedziemy, dawaj.
No, no spoko.
Kurna, mało i zostało. Dobra.
Już nie widzę tego zrzutu.
To czekaj, w lewo, od tej górki w lewo jedź.
Jest policja. I offroader.
I offroader, no. Dobra.
O, ktoś jest? Tam.
Nie, puste chyba.
Nie wiem.
Puste?
Tu offroader jest pusty, więc podjadę. No.
Bierz policję. Dobra jest. Znaczy mało wachy, nie? Nie wiem jak z policją, ale...
To jest trup. Ej, są dwa trupy, wiesz?
To przelutujmy je. No stary, są rzeczy.
Tylko przeważaj.
Dobra, spadamy stąd.
Aha.
Biorę samochód i jedziemy.
No. Dobra, już wysiadam stąd. Wezmę bajo.
Dobra.
Kurna, co?
What the fuck?
Przypierdzieliło mnie, no co? Co za gra?
<laughs> Gra roku, ja pierdzielę.
Dobrze, że żyję.
Dobrze, że żyjesz. Podbiegam tu do bloku, Kuba.
Idę, idę.
Będę biegł wzdłuż muru. Chodź tam na najwyższe bloki, co? Bo tutaj to z góry nas ktoś może zdjąć.
Chyba nie.
Zrzut po lewej.
Uważaj, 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 uważaj.
Fuck. Ślizgam się, kurwa, po prosty... A zresztą. Dobra, idę do góry jakby co.
Mhm.
Jestem już coraz bliżej. Mijam cztery pierwsze bloki i idę na te najwyższe.
Słyszałem coś w jednym bloku.
Ja tu coś słyszałem, coś się otworzyło. Gdzieś drzwi się otworzyły.
Dobra. Ale nie wchodźmy.
Jestem. Jest koleś. W rogu bloku. Jeden koleś. Dwóch jest.
Dwóch mocno oberwali.
Kurna, gdzie ty jesteś?
Ja pierdzielę, myślałem, że jest jeden. Dawaj ich, dawaj ich. Dobrze. Głupie ćwoki. Ja pierdzielę, myślałem, że jest jeden, a tak kampili w rogu, jeden za murem i nie wiedziałem.
Dobra, czekaj.
Fuck. Słuchaj, stań sobie tu w rogu, a ja cię będę informował, czy ktoś idzie.
Tu? Czekaj, zaraz kas mnie chwyci pewnie. Nie, jest okej.
Jesteś bezpieczny, dobra. No to zabijaj. No dawaj, jest 1 na 1. Wygraj to. O, super.
Wygrałem, dobra.
<laughs> Mi się nie zmieniło nic.
Nie?
Nie, bo znowu jest bug i się gra zawiesiła. Super.
<laughs> Spaliłem kolesia.
Remember the drive of the Hollywood Hills? We drive around. We were just kids, but it worked. It works back then.